Cześć widzowie, dziś Wam pokażę, jak zrobić czwartą warstwę. To jest oczywiście część trzecia, czyli ostatnia. No i z- zabieramy się za część trzecią. Robimy, dajemy narożnik. Mówię na to narożnik, bo, bo to ła- fajnie brzmi. No i dajemy drugi narożnik. No i mamy włożone. No i robimy to w ten sposób. No i mamy pierwszy włożony. No i żeby już się to, to górne trzymało i nie latało denerwująco, to możemy już to włożyć. Musimy już to włożyć. Przepraszam, że Wam zasłaniam. Teraz już widzicie. Łatwiej będzie przekręcić, ale chyba to nie będzie potrzebne. Przekręcamy w ten sposób, wkładamy to tam, wkładamy to i tym, tym razem znowu to wkładamy. No i dobra, zostało nam tylko tyle, malutko. Dobra, robimy to w ten sposób, że robimy tak, tak i tak. Robimy w ten sposób, w ten, no i wkładamy w końcu ten. Wiem, czy pewnie się dziwicie, dlaczego tego nie włożyłem drugiego, jak tam. No bo wtedy nie będzie się dało włożyć tego malutkiego. Jeśli wam to tam wpadło, to dam wam poradę. Jeśli wam to wpadło tam w środku, to, to trzeba troszkę rozebrać, no i wyciągnąć, no i będzie gotowe. A, ja już, a my już kończymy, wkładamy narożnik.
Później wkładamy krawędź, jeśli to tak wyszło jak u mnie. Musicie trochę rozebrać, a jak się uda wyciągnąć jakimś fartem, to ja, to ja się dziwię. Ale jakby chcecie by wyciągnąć, to trzeba tylko tyle rozebrać. Jeśli wam tak nie wychodzi jak u mnie, to zróbcie tak. O! No i tak wkładamy. Ja wolę tak tyłem. I tak będzie łatwiej. Możecie patrzeć. No i mamy z głowy. Jak wam się podobało? No bardzo fajnie. Bo, bo ja daję łapkę w górę, że nam się udało zrobić, naprawić nam, żeby wyglądały dwie kostki tak ładnie. Więc koniec tej serii. Mam nadzieję, że się cieszycie, że składaliście. A więc żegnamy się z odcinkiem. Też zostawcie subskrypcję, żeby było mi miło. Koniec odcinka.